Oto jest dzień, który dał nam Pan, który dał nam Pan. Weselmy się, weselmy się i radujmy się w nim, i radujmy się w nim. Oto jest dzień, który dał nam Pan. Weselmy się i radujmy się w nim. Oto jest dzień, oto jest dzień, który dał.
Strojem właściwym jest alba i cingulum koloru białego. Misją liturgicznej służby ołtarza jest przede wszystkim służba Bogu i wspólnocie parafialnej. Misję tę wypełniamy poprzez pomoc kapłanom przy udzielaniu sakramentów, ale także ewangelizacji miejscowego środowiska rówieśników. Poza tym liturgiczna służba ołtarza naszej parafii jest nieocenioną pomocą przy organizacji większości większych uroczystości i akcji, jak również przy codziennej pomocy, na przykład przy sprzątaniu kościoła i terenu przykościelnego. Na sercu leżą nam także sprawy naszej parafii i powołań. Pragniemy, aby przynajmniej jeden spośród nas mógł kiedyś, jako Twój kapłan, sprawować Najświętszą Ofiarę. Prosimy Cię, Ekscelencjo, o błogosławieństwo na naszą służbę i świadczenie o Bogu nie tylko przy ołtarzu pańskim, ale na co dzień w naszych środowiskach.
Sobotę miesiąca gromadzimy się w kościele na nabożeństwie do Niepokalanego Serca Najświętszej Maryi Panny, w czasie którego odmawiamy wszystkie cztery części Różańca Świętego. Adorujemy Chrystusa w Najświętszym Sakramencie liturgii. Liturgia kończy się apelem jasnogórskim oraz procesją z figurką Matki Bożej.
Parafia zawsze była miejscem różnorakich aktywności, ale przede wszystkim gorącej modlitwy w naszej świątyni, której piękno sprzyja wspólnemu świętowaniu wiary, gdyż jest to parafia pod wezwaniem Świętej Rodziny. Liturgia zawsze była sercem życia naszej parafii. Wart zauważenia jest przykład parafialnej Rady Duszpasterskiej, która istnieje już od dwudziestu pięciu lat. Jest ona ciałem opiniodawczym i doradczym, jednak w praktyce jej obecność wyzwoliła w sposób bardzo trwały wśród nas świadomość wspólnoty parafialnej i odpowiedzialności za nią. Głos decydujący przy podejmowaniu parafialnych decyzji ma zawsze proboszcz. Jednak ważnym jest chyba wsłuchanie się w różne opinie i wspólne poszukiwanie dobra spraw, które wspólnocie są bliskie.
Doświadczyliśmy tego, że Rada ta nie jest jedynie jakąś fasadą i pozorem współuczestnictwa świeckich w trosce o parafię, lecz żywym forum wymiany myśli i ubogacania się. Rada realizuje swoje zadania przez ożywienie życia liturgicznego parafii, dotarcie do tych, którzy szczególnie potrzebują wzmocnienia w wierze, aby ich życie religijne było konsekwentnie pogłębiane i ożywiane, a także udzielanie wszelakiej pomocy, w tym również charytatywnej.
Bo jak to głosi święty Kacper, nikt nie jest ani za stary, ani za chory, aby choć jedną kropelkę własnej krwi dać z własnego serca ku pomocy Kościołowi dla zbawienia świata. Mimo podeszłego wieku członkowie Wspólnoty Krwi Chrystusa są cały czas czynnymi ludźmi. Raz w miesiącu prowadzimy sami adorację szesnastego każdego miesiąca, bo tak żeśmy się zobowiązali Ojcu Świętemu Janowi Pawłowi i przyrzekliśmy, że po śmierci będziemy w dalszym ciągu.
Raz w miesiącu. Comiesięczne spotkanie trwa około trzech godzin. Obejmuje część towarzyską dla wytworzenia atmosfery bliskości i serdeczności, część modlitewną połączoną z dzieleniem się Słowem Bożym i modlitwą różańcową, część formacyjną, <clears throat> która jest miejscem dzielenia się problemami oraz przedstawieniem tematu przygotowanego przez animatorów. Bo na każde spotkanie jest przygotowany odpowiedni temat. Każde małżeństwo uczestniczące w pracach kręgu podejmuje zobowiązania do wypełnienia w rodzinie. Zobowiązania polegają na codziennej modlitwie małżeńskiej i rodzinnej, na pogłębieniu wiedzy religijnej, a szczególnie na lekturze Pisma Świętego. Kolejnym zobowiązaniem jest dialog małżeński i wynikające z niego reguła życia. Prócz tych spotkań, które odbywamy w domach, odbywamy, <clears throat> odbywamy też spotkania wyjazdowe do sanktuariów i miejsc maryjnych oraz miejsc uświęconych na terenie naszej diecezji. Byliśmy w Wejherowie, w Piaśnicy, Sianowie, Kościerzynie. Także ostatnio, a od, od dwa tysiące trzeciego roku co roku wyjeżdżamy na trzydniowe rekolekcje do Matki Bożej w Gietrzwałdzie. To uświęcone miejsce obecnością Matki Bożej przybliżył nam ksiądz Piotr. Po prostu nas tam zawiózł kiedyś, właśnie w dwa tysiące trzecim roku. Rozpalił w nas kult do Matki Bożej Gietrzwałdzkiej. Tematy głoszone w konferencji i katechez przez księdza Piotra w czasie rekolekcji w Gietrzwałdzie pogłębiły nasze życie duchowe, otwierały nas na łaskę i obecność. Chciałbym podkreślić Rolę księdza Piotra w naszym kręgu. Nie byłoby tych przeżyć, wydarzeń, więzi budującej naszą wspólnotę, gdyby nie ksiądz Piotr. Jemu zawdzięczamy pogłębienie naszej wiedzy religijnej, bezpośredniej przyjacielski stosunek do nas. Wszystkie udzielane sakramenty naszym dzieciom, każdy z was tego doświadczył, sprawowanie mszy świętych w naszych intencjach, udział w nabożeństwach żałobnych naszych bliskich. Każdy z nas mógłby wymienić jeszcze wiele tego dobra, które wyświadczył ksiądz Piotr.
Chcę jeszcze powiedzieć, że ksiądz proboszcz zwracał uwagę na to, aby zespół, by dokonywała się taka praca formacyjna i zwracał uwagę na rolę modlitwy. I wtedy zbieraliśmy się raz w miesiącu i zawsze podkreślał ksiądz proboszcz, że pracę na rzecz konkretnych osób należy zaczynać od modlitwy i to chcę podkreślić, bo to była taka idea, której nasz ksiądz proboszcz jakby, którą wiernie realizował. Wówczas taki był, to był też pomysł księdza proboszcza.
Umiłowany księże arcybiskupie, ekscelencjo, w imieniu wszystkich parafian mamy zaszczyt serdecznie Cię powitać w naszej wspólnocie Świętej Rodziny. Witamy Ciebie jako świadka Jezusa Chrystusa i następcę apostołów. Twoja obecność pośród nas z racji wizytacji kanonicznej jest dla nas wielką radością. Pragniemy otworzyć nasze umysły i serca na Twoje słowo. Niech ono umocni naszą wiarę, nadzieję i miłość i pogłębi naszą więź z Chrystusem, bo my z Bogiem trzymamy. Niech msze święte sprawowane dziś i jutro, w Dzień Pański i Twoje Słowo Boże pomoże nam i naszym dzieciom zachować wiarę naszych ojców, a błogosławieństwo Twoje rozświetli naszą codzienność urokami kończącej się złotej polskiej jesieni. Bardzo serdecznie Cię witamy i pozdrawiamy w naszej parafii. Czuj się dobrze.
Jako duszpasterze ksiądz Andrzej, ksiądz Jakub, ksiądz kanonik Ludwik i ja niegodny sługa, ciągle wsłuchujemy się w Słowo Boże i mądrość Kościoła, by parafię uczynić jedną rodziną z braćmi i siostrami, by karmić ich nieustannie zdrową nauką i życiem sakramentalnym.
Księża arcybiskupie, proszę, udziel nam w tej wizytacji wszelkich rad i wskazówek. A teraz proszę, pobłogosław nas obecnych oraz nowy ołtarz z relikwiami błogosławionego Jana Pawła drugiego. A we mszy świętej oto modlitwą naszą parafię, by była wspólnotą na miarę wyzwań czasów współczesnych. Czuj się dobrze naszej wspólnocie. Szczęść Boże.
Przed chwilą można było porozmawiać z architektami, którzy rozważają możliwość modernizacji wnętrza tego kościoła, który zbudowany był przed tylu laty, który służył tej wspólnocie parafialnej przez lata, ale jak w każdym domu, tak tym bardziej w domu wspólnym parafii, nieustannie trzeba się troszczyć o modernizację tego wnętrza, o estetyzację tego wnętrza. Zresztą widać to bardzo dobrze. Po raz pierwszy jestem tutaj po tych pracach w prezbiterium dokonanych. Cudownie to prezbiterium wygląda w stosunku do tego, co było przedtem. Dość ciasno było. Dzisiaj nie tylko piękny ołtarz, piękna funkcyjna ambonka, ale również plany dotyczące modernizacji tego wnętrza. Pewnie nie uda się przesuwać ścian, bo to byłoby katastrofą architektoniczną, ale wydaje się, że można według planów, które architekci dzisiaj przedstawili, można dużo zrobić, żeby w tym kościele, który nie jest wielki, ale który jest dosyć dobrze ukształtowany, mogło się zmieścić tyle ludzi, którzy powinni w czasie niedzielnej mszy świętej spełnić swój katolicki obowiązek. Laty, kiedy w roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym piątym przybył do tej parafii z woli biskupa chełmińskiego i przez te dwadzieścia sześć lat pełni z ogromną gorliwością, przede wszystkim głęboką wiarą, miłością do ludzi, którzy mu się odwdzięczają, sympatią osobistą, wielką posługę parafialną w tej wspólnocie parafialnej, pełni, pełniąc również w swoim czasie obowiązki dziekana dekanatu, który przejął, przejął teraz obecny tu wśród nas ksiądz dziekan, proboszcz parafii Przemienienia Pańskiego. Siostry i bracia, wspólnota parafialna to przede wszystkim wspólnota wspólnot rodzinnych. Najważniejszą sprawą w życiu narodu, państwa, ale i Kościoła są rodziny. Rodzina jest, chciałoby się powiedzieć, fundamentalną wartością, od której zależy, prawdę mówiąc, wszystko. Zmieniające się systemy polityczne, gospodarcze, Nasze pokolenie w sposób szczególny tego doświadczało. Ale ten naród żyje dzięki temu, że są rodziny, które pielęgnują tradycje kaszubskie, pomorskie, gdyńskie, ale równocześnie rodziny, które pilnują tego, co jest istotą, mianowicie kształt etyczny życia rodzinnego. Oczywiście ktoś może powiedzieć, księże arcybiskupie, bądź realistą. Przed chwilą słyszałeś, ile to małżeństw w tej parafii żyje bez związku sakramentalnego. To poważny problem. Problem nie tylko tej wspólnoty parafialnej, wielu innych wspólnot parafialnych. Czasami się człowiek spyta tak trochę z rozpędu, a gdzieście Państwo zawierali małżeństwo? A my na razie w związku cywilnym. Jawią się te problemy, czasami trudne, czasami niebezpieczne, ale jestem przekonany, że troska duszpasterska, której się podejmuje, z pełnym szacunkiem dla człowieka i jego, jego autonomii, będzie zmierzała do tego, żeby przede wszystkim objąć opieką młode pokolenie. Bo tu rzeczywiście istnieje zagrożenie. Czasami się mówi, że młode pokolenie zagubione całkowicie podejmuje decyzje niekiedy polityczne, które uderzają w samo serce narodu. Ale równocześnie niepokoimy się tym, że młode pokolenie w krytyczny sposób, czasami niekontrolowanej krytyki, podejmuje swój głos w stosunku do życia Kościoła, praktyk religijnych, czy też gdy chodzi o kształt etyczny swojego życia.
Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty.